Muzyczne Abecadło. Podcast muzyczny Kuby Klyma. Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku podcastu Muzyczne Abecadło. Dziś zabieram Was w podróż przez życie jednego z najbardziej wpływowych artystów w historii muzyki. Człowieka, którego głos, ale także styl i osobowość odmieniły kulturę popularną XX wieku. Bohatera licznych legend, ikonę sceny, aktora także, wokalistę i symbol całej epoki. Elvisa Presleya, znanego pod pseudonimem Króla Rock'n'Rolla. Naszą historię, jak zawsze, poprowadzę w sposób chronologiczny. Przejdziemy od momentu skromnego życia w domu w Tupelo, przez największe sceny świata, aż do dramatycznych ostatnich lat jego życia i niezwykłego dziedzictwa, które trwa do dziś. W trakcie trwania tego podcastu usłyszysz wiele cytatów Elvisa, a także ciekawostki i fakty z jego życia. Zapraszam bardzo serdecznie. Zaczynamy. Elvis Aaron Presley urodził się 8 stycznia 1935 roku w małym miasteczku Tupelo w stanie Mississippi. Pochodził z rodziny bardzo ubogiej, ale silnie związanej emocjonalnie. Jego matka Gladys i ojciec Vernon robili naprawdę wszystko, aby zapewnić mu jak najlepsze warunki, choć nieraz ledwie wiązali koniec z końcem. Co istotne, Elvis miał też brata bliźniaka, Jesse'ego. Niestety, Jesse zmarł przy narodzinach i ten fakt był dla Elvisa absolutnie druzgocący oraz był też jednym z pierwszych źródeł głębokiej melancholii artysty, która towarzyszyła mu praktycznie przez całe życie. Rodzina mieszkała w niewielkim, jednopokojowym domu w stylu Shotgun House, który dziś stanowi ważną część muzeum poświęconego artyście. Elvis dorastał w domu chrześcijańskim. Jego rodzice należeli do Kościoła Zgromadzenia Bożego, gdzie mały Elvis po raz pierwszy zetknął się z muzyką gospel, a ta miała wpływ na jego dalszą twórczość. Warto też wspomnieć, że relacja Elvisa z matką była wyjątkowo silna. Często mówił o niej w wielu wywiadach. Już jako dorosły, po śmierci swojej matki, wspominał, że odczuł jej brak wyjątkowo boleśnie. Mówił wtedy tak. Wychowałem się w bardzo przyzwoitym domu. Tego dnia, kiedy zmarła moja matka, moje życie legło w gruzach. Wciąż myślę o niej każdego samotnego dnia. W innym wywiadzie z kolei powiedział tak. Byłem jedynakiem, a mama zawsze była przy mnie przez całe życie. Wciąż o niej myślę, każdego dnia. To nie była zwykła więź. Gladys była dla Elvisa nie tylko matką, ale też prawdziwym centrum jego emocjonalnego świata.
Gdy Elvis miał 11 lat, stało się coś, co zmieniło jego życie, choć wtedy on tego nie rozumiał. W prezencie urodzinowym otrzymał gitarę. Nie był tym faktem zachwycony, marzył raczej o eleganckim rowerze, ale z czasem instrument stał się dla niego sposobem wyrażania emocji. Początkowo uczył się grać dzięki pomocy pastorów i członków rodziny. To jasne. Śpiewał też w kościele, chłonąc brzmienie muzyki gospel, które później mocno przeniknęło jego własną muzykę. Kiedy Elvis był nastolatkiem, rodzina przeniosła się do Memphis. To było kluczowe w jego karierze. Memphis tętniło wtedy muzyką bluesową. Po ukończeniu szkoły średniej, to ciekawe, Elvis, idąc w ślady ojca, pracował w Crown Electric jako, uwaga, kierowca ciężarówki. W 1953 roku nagrał swoją pierwszą amatorską płytę w studiu Sun Records. Zapłacił za nią bodajże kilka dolarów, a celem było zrobienie prezentu matce. Nikt wtedy nie przypuszczał, że zaledwie rok później zacznie rewolucję muzyczną. W lipcu 1954 roku Elvis wrócił do Sun Records. Sam Phillips, właściciel studia, szukał wtedy białego wokalisty, który potrafiłby zaśpiewać z energią czarnej muzyki. Elvis miał głos, miał styl i miał coś jeszcze. Nieuchwytną jakość, która sprawiała, że Phillips zwrócił na niego uwagę. Przełom w ich relacji nastąpił całkowicie przypadkowo. Podczas przerwy w nagraniach Elvis zaczął sobie improwizować. Phillips usłyszał to, co robił Elvis, wpadł do studia i ponoć powiedział: hej, co to było? Rób to jeszcze raz. Nagranie trafiło do lokalnej stacji radiowej i w krótkim czasie wywołało dużą sensację. Zaczęły napływać telefony od słuchaczy, którzy chcieli wiedzieć, kim ten chłopak jest. W tym czasie Elvis zaczął też współpracę z menadżerem Tomem Parkerem, postacią, patrząc z punktu widzenia historii, bardzo kontrowersyjną. Parker finalnie tak czy siak miał ogromny wpływ na karierę Elvisa. Miał też wpływ na jego decyzje biznesowe i życie prywatne. Niestety, patrząc znowu w historię. Rok 1956 był dla Elvisa przełomowy. Nagrał wtedy m.in. Heartbreak Hotel, który stał się jego pierwszym wielgachnym hiciorem. Jego występy telewizyjne wywoływały dosłownie euforię. Młode dziewczyny mdlały. Tak było. Fani krzyczeli, a konserwatywna część społeczeństwa amerykańskiego była oburzona tym, co Elvis robi na scenie, a przede wszystkim ruchami jego bioder.
Styl Elvisa łączył country, bluesa, gospel i elementy rockowe. Oczywiście. W telewizji wyglądał na kogoś zupełnie innego niż wszyscy. Pewnego siebie, pełnego energii, a także seksownego. Był nowy, świeży i całkowicie nieporównywalny z nikim innym. Elvis zaczął też występować w filmach. Jailhouse Rock, film z 1957 roku z jego udziałem, stał się jednym z najbardziej kultowych tytułów w historii muzyki i filmu. Elvis był także chłopakiem ekstremalnie ambitnym i do tego bardzo pracowitym. Na pytanie o ambicje Elvis zwykle odpowiadał w sposób zabawny, że jego zdaniem ambicja to jest po prostu marzenie napędzane silnikiem V8. W latach 50. stał się mega gwiazdą, ale wkrótce miało nastąpić coś, co na pewien czas zatrzyma jego karierę i wywróci wszystko do góry nogami. W 1958 roku Elvis został powołany do służby wojskowej. Dla wielu fanów był to szok. No jak to, król rock'n'rolla w armii? No niestety nie było przebacz. Elvis służył głównie w Niemczech. W tym czasie wydarzyły się dwie bardzo istotne rzeczy, które miały ogromny wpływ na jego dalsze życie i dalszą karierę. Po pierwsze, w sierpniu 1958 roku zmarła jego matka. Elvis był zdruzgotany tym faktem. Powiedział wtedy tak. Straciłem jedyną osobę, którą naprawdę kochałem. Powrót do jednostki po jej pogrzebie był dla niego jednym z najtrudniejszych momentów w życiu. Wielokrotnie to przyznawał. Po drugie, Elvis poznał wtedy Priscillę, wówczas 14-letnią córkę wojskowego. To spotkanie zaowocowało piękną relacją i przerodziło się w wieloletni związek, który później był burzliwy, ale o tym jeszcze w podcaście. W marcu 1960 roku Elvis wrócił w końcu do USA. Czekał na to bardzo mocno, a po powrocie dosłownie z miejsca rzucił się w wir pracy. Lata 60. to był dla niego czas intensywnej produkcji filmów. Filmów lekkich, często schematycznych, ale bardzo dochodowych. Choć te filmy przynosiły Elvisowi pieniądze, on nie był z nich szczególnie dumny. Chciał wrócić do muzyki w trochę bardziej ambitnej formie. W 1967 roku poślubił Priscillę, a ich ślub, co wcale nie dziwi, stał się medialnym wydarzeniem. Rok później artysta stał się szczęśliwym tatą, bowiem na świecie pojawiła się córka Elvisa i Priscilli, Lisa Marie. W 1968 roku Elvis powrócił jako muzyk pełen pasji i energii, wygłodniały sceny i kontaktu z publicznością. Nagrał wtedy telewizyjny program 68 Comeback Special.
To był moment bardzo ważny, wręcz przełomowy. Elvis na scenie wyglądał jak drapieżnik. Był pewny siebie, uśmiechnięty, był też wtedy w znakomitej formie wokalnej, chyba najlepszej w historii. Fani byli zachwyceni. Wielu w ogóle twierdzi, że to był jego najlepszy występ w całej karierze. Po sukcesie programu Elvis rozpoczął serię koncertów, w tym te słynne koncerty w ramach rezydencji w Las Vegas. Koncertował z ogromniastą orkiestrą, do tego z chórami gospel i efektownymi kostiumami. Był nie tylko wokalistą, był wtedy showmanem pełną gębą. Na początku lat 70. Elvis wciąż był uwielbiany. Jego koncerty wyprzedawały się do ostatniego miejsca, a jego popularność stała się wprost gigantyczna, wręcz niemierzalna. Jednak w jego życiu prywatnym nie wszystko szło jak po maśle i nie wszystko układało się dobrze. Jego małżeństwo z Priscillą zaczęło się rozpadać i sypać, a Elvis coraz częściej sięgał po leki. Oczywiście chodzi o leki uspokajające, nasenne i przeciwbólowe. Zaczął wtedy tracić formę fizyczną. Przybierał bardzo mocno na wadze, urósł do dużych rozmiarów. Coraz trudniej radził sobie także na scenie. Mimo to nadal potrafił dać poruszające koncerty. W jednym ze swoich wystąpień, dokładnie w 1971 roku, Elvis powiedział słowa, które dziś trochę brzmią jak testament. Pełen melancholii powiedział tak. Kiedy byłem dzieckiem, panie i panowie, byłem marzycielem, ale każde moje marzenie spełniło się setki razy. Te słowa trochę wskazywały na, mówiąc dosadnie, wypalenie i zmęczenie Elvisa. Coraz mocniej popadał wtedy w melancholię, a ukojenia szukał, rzecz jasna, w lekach, które mu szkodziły. 16 sierpnia 1977 roku Elvis zmarł w swoim domu w Graceland. W wieku 42 lat opuścił ten świat. Oficjalną przyczyną było zatrzymanie akcji serca, ale badania toksykologiczne wykazały, że organizm artysty był napakowany dosłownie niszczycielską mieszaniną leków i narkotyków. Jego śmierć absolutnie wstrząsnęła światem. Na pogrzebie pojawiły się tysiące fanów. Po śmierci Elvisa jego legenda nie tylko nie zanikła, ona urosła. Wpływ, jaki wywarł na muzykę, ale także modę, taniec i całą popkulturę, trudno przecenić. Graceland stało się miejscem pielgrzymek fanów z całego świata. Doszły też teorie spiskowe dotyczące rzekomego życia po życiu Elvisa. One także stały się częścią popkultury. Oczywiście temat Elvisa tym jednym podcastem nie został wyczerpany, bo nie mógł zostać wyczerpany. Starałem się po prostu skupić na najważniejszych faktach z jego życia, ale na przykład sama rezydentura w Las Vegas, a w zasadzie to rezydentury, są tematem, na którym można zbudować zupełnie osobny odcinek. Może kiedyś to zrobimy, no kto wie. Teraz kończymy naszą podróż przez życie Elvisa Presleya.
Byliśmy z nim od skromnych początków w Tupelo przez gigantyczny sukces i uwielbienie fanów, aż po, no co tutaj się czarować, trudne ostatnie lata i śmierć, która tylko wzmocniła jego legendę. Elvis był kimś więcej niż tylko muzykiem. Był artystą, który zmienił trochę sposób, w jaki ludzie słuchają teraz muzyki, w jaki się ubierają na przykład, w jaki tańczą, jak myślą o wolności i ekspresji. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy podcast Muzyczne Abecadło. Kolejny w następną środę o godzinie 18. Do zobaczenia i do usłyszenia.